Hej, hej, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 14, z moich składów. Dzisiaj sobie weźmiemy pod lupę skład, za który musiałem trochę wydać kasy, ale wygląda naprawdę niepozornie, bo jest to srebrny skład zawodników z ligi, tu już sobie zrobiłem, tak jak ja gram. Taktyka 4-4-2, jest to liga bodajże ta pierwsza angielska i połączona z zawodnikami z Premier League. W początku dodamy sobie menadżera standardowo. Wenger już tam gdzieś jest, jakiegoś Anglika po prostu. Albo Irlandczyka, wszystko jedno. Kogo my tu możemy sobie wybrać? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może być. Zaczynamy od brameczki, moi kochani. O, muszę ustawić. Bramka, brązowy, srebrny. Poszukaj. Srebrnych mamy dużo, ale jest to liga angielska. Silver English League, więc wybieramy sobie bramkarza. Jest to bramkarz Manchester City, Rumun Castol Pantilimon. Zakupiony za 4000, wzrost 2,3, a reszta statystyk taka w miarę. I muszę wam powiedzieć, że tym składem naprawdę się fajnie gra. Wczoraj sobie zagrałem od niepamiętnych czasów meczyk. No i gościu miał chyba 5 informów w składzie i przegrał ze mną 2-0. Ale wiecie, no za dobrze on nie grał, nie? To są najczęściej tacy, takie pewnie, nikogo nie obrażając, bo może się znajdą tacy ludzie, ale no po prostu za kasę kupił, za kasę normalną na pewno kupił coinsy i kupił sobie tych zawodników i nawet nie potrafi tego wykorzystać, że miał skład za, nie wiem, 30 milionów strzelam, plus tam reszta tych nieinformów i naprawdę grał słabiutko. Prawa obrona, już wam mówię.
Jest to Carl J. Jenningson. Tempo 80, podania 67, główki 66, obrona 69, dribbling 61. Jestem jego pierwszym właścicielem, ale ma czerwony kartonik, ale o, ja tam mam jakieś zastępstwo z Benfiki, ale naprawdę jest spoko na tą prawą stronę. I teraz środek obrony, który muszę wam powiedzieć jest naprawdę świetny. Nie spodziewałem się. Jorse Okore, Aston Villa. Tempo 76, jak na środkowego obrońcę to jest bardzo dużo. Z kartą wartownik 84 główki. Liczba właścicieli 15. Kupiłem go za 7600, a naprawdę zakup warty tych pieniędzy. O, wiem, że to jest głupio brzmi, bo to srebrny zawodnik, ale naprawdę, naprawdę jest. I tu mamy jamajskiego obrońcę Adriana Mariappa. 5100 zakupiony. Następny szybki obrońca, znaczy środkowy szybki obrońca, jak na obrońcę. 86 główek i naprawdę z Okore stanowią zasłonę nie do przejścia. Zasłonę nie do przejścia? Co ja pierdolę? Obronę nie do przejścia. <laughs> Obrona. Jest to zawodnik już z Beniaminka, który spadł. Martin Olsson. 84 tempa, 78 główki, 71 obrona ogólnie. I naprawdę jest porównywalny z tym Jenkinsem czy Jenkinsem. On tu są normalne srebrne karty, a tu są te już świecące się, od które dają po oczach. I zaczynamy teraz od napadu. Tu będzie bardzo, bardzo fajnie. Mamy tutaj zawodnika Newcastle United, czyli mojego ulubionego klubu z Ligi Angielskiej. Jest to Obertan, Gabriel Obertan, 87 tempa, strzały 58, 62 podania, 73 dribbling. Sztuczki, 4 gwiazdki, to jest fajne. W nim za tysiaka jak najbardziej. Lewy obrońca mamy Rolanda Lamaha z Swansea, Belga. 90 tempa, 69 podań, 64 strzały, 66 główki, 74 dribbling. No i nie spójrzcie na jego piękną twarz, kogo on wam przypomina. Mi przypomina jednego pana z reklamy, który reklamuje bardzo znany antyperspirant dla mężczyzn.
Kupiony za 5900. Teraz może być tani, bo to ten skład już tu trochę u mnie siedzi. Żadne nowości to nie są. Środek pomocy. Gary Medel, zawodnik Middlesbrough, 76 tempa, 82 obrony, 68 strzały, 70 główki. 68 to może nie za dużo jak na strzały, ale naprawdę uwierzcie mi, że ta statystyka akurat jest bardzo zaniżona, a strzały ma naprawdę piekielne, mocne i zazwyczaj lecą światło bramki bezproblemowo. Słabsza noga 4 gwiazdki, to jest fajne. Kupione za 7000. Następny. I tu jest Fabian Delph. Delph. 80 tempa. Jak na środkowego pomocnika to bardzo dużo. 67 strzały, podania 72. I tutaj też te strzały są bardzo, bardzo zaniżone. Naprawdę umie przywalić i po prostu robi z ludzi sito. Jak piłka stanie na brodze. I teraz chyba przepraszam. Najdroższa część tego składu. Pardon. Czyli atak. Zawodnik Aston Villa Gabriel Agbonlahor z kartą kończącego 90 tempa, 70 szczary główki, 74 i naprawdę, naprawdę jest bestią. 44 750 monet za niego, ale jest naprawdę no, jak to powiedzieć, jest naprawdę jednym z najlepszych tych srebrnych graczy, a jest na pewno lepszy od niektórych informów, które latają sobie na ataku w tym fucie. I jego partnerem to będzie Jerome Cameron Jerome. To jest chyba zawodnik Crystal Palace, tam widzę ten herb tego ptaka, to jest chyba Crystal Palace, tak, z kartą Jaszcząb. Trochę tańszy. 60 700, 88 tempa, 70 strzały, podania 69, 78 główki. Słabsza noga, tu jest akurat z nim problem, ale naprawdę jako duecik są naprawdę niezwykle skuteczni. I to byłoby już wszystko, ale tutaj mam niespodziankę dla polskich fanów.
Tylko pozwólcie mi, że ją znajdę. O, nawet widzicie, nie wiedziałem, że mam Campbella. To jest teraz warty w chuj. Podobno. Ale już z herbem Arsenalu. <clears throat> Nie, nie, Piecha też nie. Też nie, Lamić też nie. Tutaj Aleksander Tonew, były Lechita, bardzo dobrze znany polskim kibicom. 90 tempa, 51 główek, 67 strzały, słabsza noga. To jest jego największy chyba plus. 5 gwiazdek i jedyne 2500 monet za niego. Tutaj sobie standardowo pouzupełniam zawodnikami. A dzisiaj ten odcineczek nam jakoś szybko poszedł, szybko się uwinęliśmy z tym naszym silverowym składem. I to by było wszystko. Ja wam dziękuję za uwagę i zapraszam was do następnych odcinków z FIFA, z moich składów. Trzymajcie się. Pa, pa.